Dzisiaj co prawda już czwartek, więc teoretycznie to co najgorsze już za nami, ale chyba nigdy nie ma złej pory, żeby zastanowić się nad tym odwiecznym, ważnym pytaniem, co zrobić, kiedy mi się nie chce. Czasami dobrze jest po prostu odpuścić, to też jest ok, bo lepszy jest dzień odpoczynku niż dzień toksycznej presji, ale tutaj trzeba być uczciwym ze sobą. W moim przypadku, kiedy decyduję się nie odpuszczać, po prostu robię wszystko, żeby wyjść z domu z takim nastawieniem, że osiemdziesiąt procent tego, co zaplanowałem, też będzie ok. No i czasami zdarza się tak, że faktycznie to osiemdziesiąt procent to jest mój maks, ale bardzo często to jest taki trik, bo kiedy przebiegam te osiemdziesiąt procent planowanej trasy, to stwierdzam, że dobra, jednak dam radę dociągnąć do stu i zrobić ten pierwotnie zaplanowany trening. No i wtedy, słuchajcie, jestem zwycięzcą. I mniej więcej właśnie taką strategię stosuję zawsze, kiedy przygotowuję się do zawodów. Tak było również w przypadku biegu w Słowenii, o którym właśnie nagrałem odcinek z biegów i podbiegów. W wolnej chwili wpadnijcie posłuchać, żeby sprawdzić, czy ta strategia ostatecznie mi się opłaciła. Zapraszam Was serdecznie, a tymczasem życzę Wam dobrego dnia. Cześć!